Cześć, jak wiecie, jestem maniaczką pielęgnacyjną i testuję zabiegi nie tylko w Warszawie, ale w różnych miejscach w Polsce i na świecie. Od manikiuru i pedikiuru poprzez wszystkie zabiegi fryzjerskie na kosmetycznych i na dermatologicznych kończąc. Dlatego bardzo się cieszę, że spotkałam na swojej drodze głównego inspektora sanitarnego Jarosława Pinkasa i zostałam zaproszona do wspólnej akcji Nie płać zdrowiem za urodę, która będzie polegała na sprawdzaniu gabinetów, czy spełniają normy higieniczne, czy spełniają normy sanitarne. Będziemy takim najlepszym gabinetom przyznawać znaczek jakości. Ja będę ambasadorką tej akcji. Bardzo się cieszę, że będę mogła się z Wami dzielić tymi informacjami na moim blogu. Mam nadzieję, że będziecie to śledzić i będziecie mieć pewność, że te gabinety są wartościowe, że można do nich bezpiecznie pójść. Chciałabym przedstawić naszego gościa, inicjatora akcji Nie płać zdrowiem za urodę, głównego inspektora sanitarnego Jarosława Pinkasa. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam serdecznie.
Panie ministrze, czy chodzi pan do kosmetyczki?
Czasami chodzę na oczyszczenie skóry.
Na jakie zabiegi? A do manikiurzystki i pedikiurzystki zdarza się panu?
Bardzo rzadko, ale zdarza.
Na co pan zwraca uwagę, wchodząc do takiego gabinetu?
Przede wszystkim na to, czy gabinet jest czysty. Także patrzę się, jak wygląda osoba, która świadczy tego typu usługi.
Czyli ona powinna być wizytówką?
Dokładnie tak. No poza tym warto też korzystać z rekomendacji, analizować to, co się dzieje na forach, czy na przykład w danym gabinecie nie ma powikłań. Często same klientki o tym mówią, opisują to i należy takich gabinetów unikać.
To pytanie od drugiej strony. Co powinno nas zaniepokoić, kiedy wchodzimy do gabinetu i coś nie gra? Co to powinno konkretnie być?
No przede wszystkim widzimy, że jest tam pewnie bałagan, może na przykład nie być sprzętu jednorazowego, widać, że na przykład ręczniki nie są świeże. Coś jest takiego w powietrzu też, co od razu sugeruje nam, że powinniśmy raczej z dużym niepokojem patrzeć na to, co nas może spotkać.
A czy sterylizacja narzędzi produktem w sprayu jest wystarczająca, czy za każdym razem kosmetyczka powinna używać autoklawu?
Według mojej oceny za każdym razem powinna używać autoklawu. Powinna być wystarczająca ilość narzędzi. Tego typu działania jak spray z całą pewnością nie są w 100% skuteczne.
Co możemy zrobić, jeżeli zauważymy, że coś jest nie w porządku w gabinecie kosmetycznym? Jak możemy zareagować jako klienci?
Po pierwsze, nie musimy korzystać z usług takiego gabinetu, jeżeli na wstępie zobaczymy, że on nie spełnia naszych oczekiwań. Te oczekiwania powinny być wygenerowane także przez media, przez wszystkich tych, którzy chcą zabezpieczyć klientów przed niepożądanymi zdarzeniami. To także jest rola Państwowej Inspekcji Sanitarnej.
Czy jako klientka mogę zgłosić swoje zastrzeżenia do kosmetyczki lub manikiurzystki?
Myślę, że tak. Trzeba przestać bać się zgłaszać zastrzeżenia, dlatego że kosmetyczki, myślę, mogą dzięki temu wyciągać wnioski. Nikt nie jest doskonały i warto wytykać także błędy, żeby ludzie się poprawiali.
Co grozi klientce, pacjentowi takiego gabinetu, takiego miejsca, które nie spełnia norm sanitarnych?
Łatwiej by było powiedzieć, co nie grozi. To jest cała gama różnego typu schorzeń, od tych bardzo poważnych, na przykład wirusowych zapaleń wątroby, ale także od takich chorób, którymi się trochę możemy wstydzić, że je złapaliśmy, na przykład świerzb.
A co pan myśli w takim razie o wyspach w galeriach handlowych?
Sądzę jak najgorzej. To jest duże niebezpieczeństwo. Oczywiście, że te wyspy są bardzo ładne, epatują różnym ciekawym wyglądem, znajdują się w miejscu, które daje nam jakieś poczucie bezpieczeństwa. Jest piękny anturaż galerii handlowej, ale to nie tak powinno wyglądać. Te wyspy są pozbawione węzła sanitarnego, często nie ma tam dostępu do bieżącej wody. Takie wyspy są istotnym zagrożeniem.
A nazywając rzeczy po imieniu, czego powinniśmy oczekiwać od kosmetyczki? Jakie są te standardy, które powinny być spełnione?
Te standardy są jasno określone w momencie kształcenia pań, które tym się zajmują. To nie powinno być tak, że jest to jakieś chałupnictwo, obejrzenie jednego filmu w telewizji czy też na YouTubie i przekonanie, że można tego typu zabiegi wykonywać, że to jest proste. To jest ciąg zdarzeń edukacyjnych.
Co mogę zrobić jako klientka takiego gabinetu, który zrobił mi krzywdę?
Po pierwsze, poinformować o tym osobę, która wykonywała dane świadczenie. Po drugie, zapytać się, czy ta osoba może zadośćuczynić. Jeżeli to był lekarz, to można udać się do Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, no ale także skorzystać z usług prawników.
Panie ministrze, a co pan myśli o usługach kosmetycznych wykonywanych w domu? O takich paniach, które przychodzą z przysłowiową miską zrobić pedicure, manicure lub usługi fryzjerskie wykonać w domach. Czy to zwiększa zagrożenie bezpieczeństwa?
Jeżeli te panie są rzetelne, jeżeli posiadają odpowiednią wiedzę, to z całą pewnością jest to bezpieczne. No poza tym mam takie wrażenie, nawet pewnie, że są to osoby rekomendowane, prawda? Ma się do nich zaufanie, ktoś je polecił. Chciałbym wiedzieć, że są to osoby, które są po prostu dobrze wykształcone i które wiedzą, co robią. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyśmy się nie bali pytać, żebyśmy zapytali się, czy to jest jednorazowe, czy ten sprzęt jest dobrze wystylizowany, czy jest pani świadoma tego, co pani robi, czy to jest bezpieczne dla mnie.
A co pan myśli, panie ministrze, o fish spa? Da się odkazić te rybki?
Według mojej oceny jest to niezwykle skomplikowane, niebezpieczne i może być szkodliwe dla rybek.